Cześć, witamy was bardzo serdecznie, tutaj kmqstore.
BALY, siema.
Siemano, dziesiąty odcinek Tibia Play. Dzisiaj wykonujemy dość taki dość prosty quest w sumie, krótki może, o tak powiem. E, mianowicie e, chcemy mieć wierzchowca muła. Mm, no i wykonujemy quest na wierzchowca. Potrzebujemy do tego itemu Back of the Apple Slices, tak to wygląda. Kupicie go w granicach jeden C C, w zależności od miasta czy serwera. No to co? No to my się zbieramy. Mm, on się dokładnie znajduje na południu, południowym zachodzie od Thais, tak? Można to powiedzieć.
Ta ja, droga na Fibule.
Jak ktoś kojarzy, to, to może trafi, a jak nie, to podam wam w, w opisie wszystkie linki potrzebne do wykonania tego questu. Także w sumie jest ok.
No to wędrujemy.
Może nam siądzie za pierwszym razem. Mam drugie awaryjne, a jak nie?
Ja, ja mam trzy. <laughs>
No. <laughs> I jest jeszcze taka fajna ciekawostka, że za niedługo pojawi się nowy gracz, mój kolega znajomy Weku. Yy, dokładnie kiedy, w jakich odcinkach to jeszcze jest tajemnicą, także dowiecie się w swoim czasie, ale możecie się spodziewać nowego trzeciego gracza yy, Weka. Ej, kurde, tutaj, tutaj już mi uciekł. I możecie też zauważyć na moim ekranie, że mam level pięćdziesiąty dziewiąty. Otóż tak, musieliśmy dobić level z tego względu, iż po naszym questie, który wykonywaliśmy w Kazdorom, tam w kopalni dwarfów, e, niestety kusiło nas tam podejść jeszcze głębiej i był taki chyba typowy boss. Boss albo jakiś silniejszy potwór, który nas zabił, mnie i, i mister Sarna. Przygoda była niezła potem, żeby zebrać backpack, żeby się zgadać, e, czy on jeszcze zniknął, bo ze mnie spadły e, armor i mm, legi, także no nie było miło, a w B P miałem trochę E Q.
Zluruj sobie y, bira jednego.
Mhm. W sumie wszystkie idą za tobą.
Albo dobra, ja, ja dobra, to niech idą, bo są potrzebne, żeby znikł ten.
Już jest, tutaj jest ten Witchej.
Gdzie?
No tutaj widzisz?
O, to dobra. Czekaj, to jak się zmieni w osła?
Ale to trzeba nie napisać, nie, nie trzeba pisać przypadkiem hi do niego?
Nie, tylko musi się zmienić w osła. O, i oswój go. Nie ud-
You did not manage feed Donkey. Haha, away. Sprawdźmy teraz. Mount. Sorry, not possible.
Kurde, nie zdążyłem.
Czekaj, bo nie wiem, czy siadło, czy nie siadło. Chyba nie.
Nie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie wiadomo, co jest grane. Aha, bo powinno mi zniknąć, tak? The Donkey transfer to Deadly Wars off. Nie wiem, czy... Jak to sprawdzić? Powinien zniknąć, tak? Back of the Apple Slices.
Aha.
No to nie, to trzeba czekać dalej.
No i nic. Nie chciał się. No i dalej mi nie chciał siąść.
Patrz, ten witch się zmienił w świnię.
No ja nie mogę, one spieprzają za tym witchem, nie?
Aha.
Hm.
No już kurczę.
Czekamy na osła. Jest męczące, kurde.
O, posz...
Yeah!
Jest, mi poszło chyba.
Brawo! Tak to powinno wyglądać. Do skutku. Jest y, tam chyba pięć procent szans, że w ogóle nie siądzie.
Tak, tak, pięknie mam. Czekaj, nie mam tego konika, ja chcę go.
Teraz set outfit. I no mount na razie nie ma.
Aha.
Nie wiem czemu. Może trzeba się przelogować, co? Jak myślisz?
Nie wiem, ja sobie stąd pójdę. Czekaj, ja ucieknę wam.
Chyba że musimy zniknąć z powrotem. Na...
Ja ucieknę ci.
Nie no, bo kurde on... <laughs> No jestem osłem, więc w sumie wszystko jedno. <laughs> Kurde, goni ten witch.
Czemu ty biegniesz za mną?
No bo mnie goni witch.
<laughs> Dobra, to sobie zmień tego, złap... Masz już tego bira? Znaczy złapałeś tego osła?
Tak, tylko że nie mogę się w niego zmienić, bo muszę poczekać, aż zniknie obecna moja ta przemiana. Ten czar, który na mnie działa. O, jest plaża.
No wiem.
Pójdę popływać. A, zmieniłem się. Ale w wodzie. Ale fajnie, cieplutka woda. Uuu, jaka ulga.
O.
Okej, dobra. I uwaga! Uwaga, uwaga, mount. Hmm, muszę być nie na protection zone. Tutaj na przykład. Mount. I teraz... Czemu go nie ma? Mogłem stracić, myślisz?
He?
Mogłem stracić?
Co stracić?
No, back of the apple slices, bo niby użyłem, ale nie wiem, czy, czy działa, czy nie.
Mogłeś. No ale to wejdź sobie w set outfit.
No.
No i powinieneś mieć Donkey, powinno ci pisać.
A ty masz?
No.
Hmm, poczekaj, przeloguję się. I zobaczę, czy, czy, czy ten... A spróbuj zamienić się w osła teraz. Znaczy w osła, no, usiąść na ośle.
Poczekaj chwilę. No na razie nie mogę, nie? Bo trzeba się chyba wylogować.
No, spróbujmy się wylogować. O, szybko. No i teraz zobaczmy. Kurde, chyba się rozczaruję jak... Are you...
Nie, nie pamiętam, ja nie pamiętam w ogóle, jak to się włączało. <laughs>
House. Znaczy wiem tylko tyle, że mount powinien się już wyświetlić. Przy jakimkolwiek z... No. Przy jakimkolwiek z naszych outfitów. Nie, no po prostu chyba nam się nie udało, nie? Trzeba iść jeszcze raz.
No.
Czekaj, ale...
Nie wyszło.
Nie wiem, czy czekaj.
Mówię ci.
Nie, wyszło to, bo ja go mam, tylko nie wiem, jak się go z niego zmienić.
Ale masz go na wyglądzie?
<laughs> Tak.
To daję OK i zobacz.
Nie ma właśnie.
Bo ja w ogóle nie mam na podglądzie, także ja mam jeszcze gorzej jak ty.
No to ty go musisz złapać, bo ja go już złapałem, nie?
No nic, spróbuję jeszcze raz. Birnik idzie tutaj. I tego witcha muszę odnaleźć. Kurde, już myślałem, że będzie fajnie. Witch? Gdzie on jest? Już kurde. Nie mogę tego witcha znaleźć. On gdzieś spieprzył. Bez kitu. Dobra, bir jest mało ważny, ten witch jest chyba ważniejszy dla mnie teraz. Gdzie on może latać, kurde? Tam na pewno nie.
Tam gdzie, tam gdzie latał. <laughs>
Ale go już tam nie ma. To jest najgorsze.
Musi być, no. Idź do góry, tak szedłeś.
Jestem już. <laughs> Jestem już koło budynku, tam już go raczej nie będzie. Muszę polecieć za jakimś ziomkiem.
Czekaj.
No bo coś mi się nie chce wierzyć, że nie ma mount. Mhm. Informacja o mouncie. Znaczy nie. Nie, mount na pewno nie działa mi teraz. Bo mnie przerzuca od razu i nie mogę nic zaznaczyć, bo nie mam takiej opcji. Dobra, już wyżej nie będę szedł, bo na pewno go tu nie ma. Jeszcze tu tego na bok. Kurde no, chyba się zabije po prostu. Szukamy witch, tego całego magicznego witcha.
Wszystko fajnie, tylko się nie chcę zamienić. Bo ja go mam, nie? Tylko...
Ale... De...
A, już, już wiem jak, już wiem jak, dobra, mam.
Jak?
Bo pod spodem jest taki przycisk, żeby siąść na niego.
Co ty mówisz? Mount?
Trochę dziwnie wyglądam, no ale... <laughs>
Hmm. Jedź do góry, zobaczymy, jak wyglądasz. Obczajmy cię teraz tutaj.
Gdzie ty jesteś?
Trochę wyżej, koło rzeki. Aha, fajnie, masz fajnie. A ja szukam tego witcha. Dalej.
Idź w lewo. No jak o, tu jest bir, no to one tu gdzieś, on tu musi być.
Jest, dobra. Teraz proszę, niech siądzie to, co chce.
O, teraz na kurze jadę. <laughs>
Ej, kurde, czaruję ciebie.
A to podejdź trochę.
Przeszedł na ciebie teraz. Szukamy, szukamy, szybciutko osiołek. Osiołku. Osiołku. No. Osiołek. Kurde. Już kura była.
<laughs>
Proszę o osiołka.
Jak na złość. <laughs>
<laughs> No, chamsko trochę. Nie, kurde, nie rzuci.
Godzina później.
O.
O. Co masz?
Nie właśnie. Ha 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 hi ha, jakby ten you don't manage the duki. To wygląda, jakby po prostu on nie chciał się przyjąć, jakby się bał, wiesz, jak to na koniu, tak jakby po prostu próbował zrzucić.
No ale to, to szukaj, tylko wiesz, to tak nie dawaj ciągle tego samego.
Wiem, właśnie, będę próbował teraz inny. Tylko najpierw niech zamieni. No, szybko.
O ja.
Świnka, no i duki. No. To jest muł chyba, nie, to nie jest osioł, kurde. Ale wszystko jedno, byle żeby zamienił. Nie uciekaj, bo będzie ciebie gonił chyba. Widzisz? Kurde, nie, czekaj, bo nie mam na kim się tego...
Nie ruszy się.
On u ciebie ucieka i na ciebie rzuca czar, a ja potrzebuję...
No to stań przy niej, no to, to stań przy niej, nie?
Ale potwory muszą, potwory muszą do ciebie podejść. Żeby zamienił. I stój tak teraz. I będzie dobrze. Kurde, no takie jest męczące.
No, próbuj.
No próbowałem i nie wyszło i pisze, że Duki nie chciał się przyjąć. Próbuję jeszcze raz. Pam, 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 pam. Yeah! Uwaga!
Posz... Masz?
Zobaczymy, uwaga! No, znikło mi, więc może, może jednak wyszło.
No to zobacz se sedutwi.
Jest! No!
No kurwa.
Idealnie. Dobra, chyba, chyba jest.
Gdzie ty znikłeś? Aha, tu jesteś.
<laughs> Dobra, to co? To y, jeszcze tylko musimy... To, to, to...
Siema.
Siemano.
Siema.
Kurwa mać.
<laughs> Dobra, idziemy szybko do miasta. Spokojnie. Musimy uciec temu temu, bo... Ale żaby fajne. O, jestem osłem. Mówiłem ci, że jestem osłem, toż mi nie wierzył, kurde. Nie potrzeba żadnego gościa, wystarczy, że sam jestem osłem i... I, i tyle będzie też. Hehehehe. Dobra, to mi wystarczy. To jest mój outfit, także możemy, możemy powiedzieć, że quest został wykonany. Tylko braku, tylko braku jeźdźcy. <laughs> Ale okej.
<laughs> Będzie to fajnie wyglądało, jak do miasta...
Kum, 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 kum.
Jak, jak, jak do, <laughs> do miasta przyleci sam osiołek. Ludzie będą myśleć, gdzie jest ten.
I żaba.
O, żaba i osiołek.
Kum, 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 kum.
Mogłeś na nie wskoczyć w sumie. <laughs> Ale ty się fajnie w, w tłum wtapiasz, jakby nie ten nick. To naprawdę.
<laughs> Znajdź mnie.
No kurczę, straciłem jeden bag of the apple slices, a szkoda, bo naprawdę by, byśmy mogli podarować go e, e, osobie, bądź też, o, ty znikłeś, o, zaraz ja też pewnie stracę. Dobra, to co, to spróbujemy, tak? Próbujemy tutaj działanie. Pyk, no, to mi się podoba. Także, to co, żegnamy się, bo to był taki szybki odcinek na tego jednego questa. E, Jeżeli byście mieli pytania, jeżeli e, o, chodzące właśnie, dotyczące tego questu, e, kierujcie tutaj śmiało, a chodź tu, kierujcie śmiało do mnie tutaj na maila lub, lub w komentarzach piszcie, a ja e, podam linka, jak wykonać ten quest dokładnie ze strony. Mówił kmqstore i BALY, trzymajcie się, na razie.
Siema, siema.